Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj widzicie w innym pomieszczeniu, nigdy tu jeszcze nie nagrywałam. To jest pokój mojej siostry, mam nadzieję, że się nie pogniewa, jak się dowie, że tu nagrywam. Ponieważ u mnie już się mi znudziło to tło, tutaj jest jakoś chyba lepiej, zielono i w ogóle chyba jakoś tak fajniej, nie wiem, napiszcie mi, czy wolicie, żebym nagrywała u mnie, czy tutaj. I dzisiaj przychodzę do Was z haulem, chyba dawno haulu na moim kanale nie było. Haul taki mieszany, raczej ubrań żadnych nie będzie, no ale nie tylko kosmetyki. I dzisiaj zadanie jest trochę utrudnione, ponieważ moja rączka nie jest w dobrym stanie. Wypadek przy pracy, więc będę musiała wam robić swatche na prawej ręce. Będzie ciężko, ale mam nadzieję, że jakoś sobie z tym poradzimy. Tak. I co? I może zacznę od takich akcesoriów. Czyli po pierwsze kupiłam sobie komin w H&M-ie, w H&M-ie, w H&M-ie, nie wiem, ja też mówię H&M-ie. Taki kremowy, w takie piękne kwiatuszki. Nie wiem, mi się strasznie podobał już kilka razy, jak byłam w H&M-ie. Miałam być w H&M-ie. W H&M-ie to zauroczył mnie, więc kupiłam go, kosztował 30,99. No wiecie, komin to tak, tak. Teraz mi nie pasuje, bo mam paski. Ale ogólnie bardzo, bardzo fajny. Coś mi zleciało, więc już jestem. Troszkę mi się tu fryzura popsuła przez to. Ale mam nadzieję, że nie jest źle. Znowu tracimy ostrość, ale okej. Jadę dalej, nie przejmuję się. Przeciwności losu zawsze się zdarzają. I kupiłam też buty sobie na Allegro, co prawda, jak zawsze moja koleżanka mówi, ty wszystko kupujesz na Allegro. No po prostu jest mi wygodniej, nie chce mi się łazić po sklepach i kupuję zawsze wszystko na Allegro. Ponieważ ja potrzebowałam takich butów jesiennych, nie chciałam zbyt dużo na nie wydawać, ponieważ te buty tak naprawdę są na miesiąc, tak, bo zaraz będziemy musieli na początku grudnia kupić zimowe buty, więc bez sensu kupować jakieś drogie. Kupiłam na Allegro za 6 dyszek, zaraz Wam tutaj pokazuję. Nie w tą stronę. Są to takie czarne buciki. Tak, jak tak pokażę, na pewno będzie widać. Takie tutaj mamy takie ale ćwieki, suwaczki, piękne, 60 zł plus przesyłka, więc w ogóle git. Bo są bardzo wygodne, w ogóle mnie nie obcierają, więc jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. I tak, z takich ubraniowych to tyle. Kupiłam sobie też obudowę na komórkę. No, tak. Taką, po prostu taką słitaśną. Na moją piękną komóreczkę. Naprawdę jest bardzo fajna, bo od razu mi się wydaje, że ten telefon inaczej wygląda z tą obudową niż bez niej. Naprawdę bardzo mi się podoba, 20 zł na Allegro. Mogę Wam dać potem linka do sprzedawcy, różne tam są naprawdę, ja akurat wpisywałam mój model telefonu, bo są na różne modele. Ta mi się bardzo spodobała i naprawdę jestem z niej bardzo zadowolona. Na pewno pojawi się w ulubieńcach niekosmetycznych, jeżeli ich w ogóle nakręcę. Ok, kupiłam też sobie kominek.
W Empiku za dyszkę, naprawdę piękny, taki zwykły, najprostszy. Mam nadzieję, że go wam jeszcze nie pokazywałam. I kupiłam woski Yankee Candle. Zawsze uciekałam od tych świeczek i wosków, dlatego że po prostu uważałam, że za drogie, po co tyle wydawać, ale jednak no, to są zapachy, których nie kupimy w żadnym innym sklepie. A, zaraz wam jeszcze pokażę. Tutaj mam taką świeczkę z Empiku o zapachu mango, która już się skończyła. O, też bardzo ładnie pachniała, ale jednak no, nie roznosił się tak zapach jak od tych wosków, więc tak. I kupiłam taką, najpierw taką, nie wiem jak to się nazywa, po prostu zapomniałam, takie mini świeczki i to jest Turquoise Sky. Taki właśnie morski. Ja nie opisuję zapachów, więc wam tylko będę mówiła nazwy. Bardzo fajny. Miałam jeszcze taką drugą świeczkę, tylko się już spaliła i to był Fruit Fusion chyba, taka pomarańczowa i ona genialnie pachniała, naprawdę genialnie. I te świeczki kosztują te małe 8 zł, a woski kosztują po 6 na Allegro. Już nie pamiętam sprzedawcy, więc wam raczej nie podam linka, ale jak znajdę, to zobaczę. Pierwszy jest to Soft Blanket. Nieotwarte. Niektóre są nieotwarte, niektóre otwarte. Dalej jest Snowflake Cookie. I ja wybierałam te woski z mamą. Tu są raczej takie słodkie zapachy, za którymi ja nie przepadam, bo moja mama lubi takie, zresztą teraz się zbliża zima, więc takie zapachy kupujemy. Ale też tu są bardzo fajne zapachy, które też mi przypasowały. Dalej mamy Christmas Memories. O, też taki fajny, korzenny zapach. Dalej Black Coconut. Coconut. W ogóle zapomniałam, jak to się czyta. Ale dobra. I tak będzie wiocha. Dalej Salted Caramel i Pink Sands. Tak, Sands chyba. Więc bardzo fajne zapachy, po 6 zł, naprawdę serdecznie Wam je polecam. I teraz może perfumy. Kupiłam sobie perfumy Contradiction, chyba tak. Koleżanka mamy polecała jej, więc kupiłyśmy sobie na stronie iperfumy.pl. Dam Wam linka na dole. Zapach fajny, niezbyt ciężki. Tam są naprawdę zapachy dużo tańsze. Czy są niektóre droższe, tak jak na przykład Diora J'adore, no to tam kosztuje około 250 czy tam 300, no ale wiecie, ale te na przykład są tańsze. Eternity, które moja mama bardzo często używała, też tam są chyba za 100 ml 100 zł, więc naprawdę bardzo się opłaca. I Wam bardzo polecam tą stronę i można było sobie wybrać próbkę perfum i my wybrałyśmy Just Pink Cavalli. Wypadło mi. A już nie będę podnosiła. Bardzo fajny zapach, on był chyba w którymś Glossy Boxie. Mi się naprawdę podoba, na pewno go będę używała. I może jak mi się spodoba tak bardzo, to może kupię pełnowymiarowe opakowanie.
I co? I teraz chyba zostały tylko kosmetyki. Ok, więc pierwszą rzeczą jest to Garnier Ultra Doux, szampon oczyszczający cytryna biała glinka. Jeżeli chcecie usłyszeć więcej o tym szamponie, to dam wam linkę na dole do ulubieńców, bo o nim więcej tam mówiłam. I kupiłam tu słynne serum Garnier Fructis, serum Goodbye Damage. Tak się to chyba czyta. Bardzo fajne serum. Nie pokazywałam go w ulubieńcach, bo dopiero kilka dni go testuję. Słuchajcie, w Hebe było ostatnie opakowanie, naprawdę. W Hebe, w dużym centrum handlowym, w dużym Hebe, no to naprawdę było ostatnie opakowanie, więc chyba to schodzi. Moja koleżanka też mi go poleciła. Więc postanowiłam go spróbować, naprawdę ja go używam niby na całe włosy, ale jednak skupiam się na końcówkach i naprawdę działa. Kosztuje 15 zł. Dalej moja mama kupiła dezodorant z Nivei Anti-Stress, tak to się nazywa? Project, nie, Protect, sorry. Te dezodoranty, wiecie, ja je bardzo lubię, chociaż one nie sprawdzają się u mnie na lato, ponieważ nie chronią mnie. Ja nie mam jakichś specjalnych kłopotów z potem, ale wiadomo, że w lato, sorki, w lato jednak dużo, dużo bardziej się pocimy niż w zimę, ale na zimę jest ok. Ładnie pachnie, przyjemnie, kosztuje około 10 zł. I ostatnia rzecz z pielęgnacji jest to maseczka z Ziai, oczyszczająca z glinką szarą, ale tu już się nie będę wypowiadała, bo 100 razy mówiłam o tych maseczkach. I teraz może kolorówka, tak? Nam tylko kolorówka została, więc może teraz pokażę Wam jeszcze te zakupy z Hebe. Tutaj chyba właściwie są dwie rzeczy. A jeszcze do pielęgnacji jest to L'Biotica Aktywne Serum do rzęs. Zastanawiałam się pomiędzy kremem a serum, ale pomyślałam, że wybiorę serum. Jak to mi się sprawdzi, to krem też kupię. Szczoteczka. Taka, nie wiem, czy wy coś w ogóle zobaczycie na moim bandażu. Taka stożkowa. Po miesiącu zobaczymy, czy będą jakieś efekty, ale wiem, że dużo osób jest zadowolonego. Bardzo dużo osób jest zadowolone z tego serum. Jakoś tak. Coś znowu źle powiedziałam. No ale cóż, kupiłam cień z Catrice w numerku 660 Ice Wide Open. To jest taki cień... Ja mam chyba, słuchajcie, z 12 cieni pojedynczych z Catrice i nigdy nie mogę ich otworzyć. Dobra, teraz próbujemy pierwszego swatcha. Mam zrobić na taką... Ja chciałam taki cytrynkowy, nie było, więc kupiłam ten. Ten kosztuje 11,49. I mam to cały czas na powiece ten cień i jestem na razie, jak na razie jestem z niego zadowolona. Dalej, dalej, dalej. Kupiłam dwie kredki do oczu. Pierwszą kupiłam Eveline, taką zwykłą, od razu z temperówką brązową. O, może na białym będzie lepiej widać, widzicie? I teraz, uwaga, będę robiła swatcha. Widzę, że nawet nie jest tak źle.
Taka brązowa kredka, ja też mam ją teraz na oczach, pewnie jej nie zobaczycie. No ale cóż, powiem wam, że ja jakoś nigdy nie przepadam za kredkami, bo one jak zawsze rysowałam, to rysowałam się u góry, nie ten, nie tam, nie normalnie, ale jakoś idzie i na razie jestem z niej bardzo zadowolona, bardzo fajnie się utrzymuje i jest ogólnie the best. Ona chyba ta kosztowała 6,49, a ta druga kosztowała 10,99. Druga jest to wysuwana kredka. O, zaraz wam też zrobię tutaj swatcha. I od razu mamy z gąbeczką do rozcierania. Ona jest bardziej dla mojej mamy, dlatego że moja mama bardzo lubi wysuwane kredki, bo myślę, że trzeba temperować, wiecie, no tylko tam narzeka na te kredki. Ja jakoś nie przepadam za wysuwanymi, dlatego że kurczę, jak nam się taka wysuwana złamie, no to już jej nie natemperujemy, a tam to możemy natemperować, więc nie wiem, ale ta też mi się bardzo dobrze sprawdza, bardzo ładnie właśnie podkreśla oko. Moja mama akurat maluje tylko dolną linię. Ale na górnej też się bardzo dobrze sprawdza. Ta kosztowała jednak 11, nie, 10,99. Dobra, szybko, bo czasu nie ma. Coś mam jeszcze, chyba już nic nie mam z Heby. Przynajmniej tak mi się wydaje. Teraz Allegro. Potrzebowałam pudru, bo mi się skończył. Kupiłam sobie jakiś puder Loving Touch numer 24 My Fair puder w kamieniu. Wysokogatunkowy puder w kamieniu, wzbogacony naturalnym jedwabiem, zawiera witaminę E, substancje nawilżające. Czytałam o tym pudrze na wizażu i jedna dziewczyna czy kobieta powiedziała, że używa go od 18 lat i jej się sprawdza, więc pomyślałam, kurczę, jeżeli 18 lat używa tego samego pudru, no to chyba jest dobry, więc no to wiadomo, że to jest taki jakiś starszy, w ogóle go nigdy nie widziałam. Tutaj kolor może wydać wam się istnie różowy, ale on taki naprawdę nie jest, znaczy niby jest różowy, ale ja ogólnie używam pudru z żółtymi tonami, a ten mi jakoś tak strasznie nie przeszkadza, nie wiem, to chyba tego chyba nie widać. Pachnie właśnie jak taki puder, no starszy, tak? Czy jakby ma gąbeczkę też. Starszy to znaczy nie taki Rimmel Maybelline, że no właśnie w ogóle nie ma zapachu, tylko taki właśnie mocny jest, taki nadkwiatowy, bym powiedziała, zapach. Kupiłam też sobie szminkę z Manhattanu, no, a i ten puder kosztował 10 zł. Numerek 95D Perfect Cream and Care i nie wiem, czy wy to zobaczycie, bo dawno nie swatchowałam na szminek. Ale może coś z tego będzie. Chyba coś tam było widać. To jest szminka taka nude. Ja mam ją teraz na ustach, nie wiem, czy wy to zobaczycie. Ona jest taka bardziej brązowe tony.
A jakoś tego strasznie na ustach nie widać. Mi się bardzo podoba, kosztowała 6 zł, chyba 5,99. Dalej mamy korektor z Hean Eye Illumination, korektor oświetlający pod oczy, świetlik plus ogórek. I powiem Wam od razu, że jakoś nie jestem zachwycona tym korektorem. Ponieważ ja miałam z Bell ten ciemniejszy, który no jest naprawdę genialny. Mam tu go u siebie Multimineral. Jest piękny, kremowy, bardzo dobrze stapia się ze skórą, pięknie kryje. A ten po prostu niby jest jasny, ale powiem Wam, że porażka, ponieważ jest tak tępy. On na przykład tutaj mi pięknie rozświetla, a tutaj mam już głębsze, czy nie głębsze, tylko ciemniejsze te cienie, to w ogóle mi tego nie kryje, więc jestem z niego niezadowolona. Kosztuje 10 zł, ale Wam kompletnie go nie polecam. Jeżeli możecie polecić mi jakiś korektor oprócz tego z Bell, albo jeżeli jakiś z Bell, tylko inny, to też mi możecie polecić, jakiego wy używacie korektora, bo po prostu, nie wiem, muszę sobie kupić jakiś jaśniejszy odcień. Kupiłam też maskarę Volume Plus, maskara Glowing Lash Stimulator z Hean. Ja słyszałam bardzo dużo dobrego o tej maskarze. Szczoteczka jest taka. Taka stożkowata właśnie jak to serum, żebym nie udziabała sobie bandaża. Powiem Wam, że pięknie, bardziej pogrubia, bardziej pogrubia niż wydłuża, ale efekt też jest bardzo ładny. Podkreśla też rzęsy, rozdziela. Tylko ona się strasznie brudzi, ja chyba musiałam chyba dwa razy czyścić, bo tutaj to było, ta półeczka była tutaj cała brudna, tutaj było całe brudne, po prostu aż wypływała ta maskara. Więc nie wiem, tu jest niby tusz tylko stymulującą naturalny wzrost rzęs, jakoś to nie wierzę, ale tusz działa bardzo dobrze. Sorki, i ja jestem z niego jak najbardziej na razie zadowolona. Patrzymy, patrzymy i teraz chyba zostały same pędzelki. Kupiłam, słuchajcie, sobie dwa pędzelki takie zwykłe, języczkowe. Cieniutkie, ale zawsze przydatne, bo były po złoty 49. Więc jak tu można nie wziąć, tak? Więc wzięłam, bardzo się przydają i ogólnie są fajne. Znalazłam też taką firmę właśnie u tego samego sprzedawcy Ali, to się nazywa. Taka firma Ali. I kupiłam pędzelek języczkowy. On jest niby do korektora, ale kogo to obchodzi. Ja go używam do cieni, bardzo fajnie się sprawdza. Naprawdę jest fajny, miękki i naprawdę co? I naprawdę jest fajny i kosztował, niech ja tylko chyba około 5 zł. I kupiłam też pędzelek języczkowy, też z firmy Ali. On jest oczywiście brudny, bo go używałam niedawno. Powiem Wam, że możecie go używać i do maseczek, i do jakby nakładania podkładu. Nie robi żadnych smug, więc jestem z niego też zadowolona.
On nawet jest podobny moim zdaniem do tego pędzla z Hakuro H18, który też mam, też jest języczkowy. Nie pokażę Wam go teraz, ponieważ nie jestem w swoim pokoju. Też jest miękkim, a kosztuje... On kosztował... Nie, przepraszam, ten kosztował chyba 2 czy 3 zł, a ten kosztował 5. No to wiecie, za 5 zł, no to ja wszystko mogę kupić za 5 zł. I ostatnią rzeczą jest to gąbeczka, którą kupiłam oczywiście w stanie okropnym, ponieważ jej przed chwilą używałam. Ta podróbka, tylko ona jest biała, nie jakaś tam różowa czy coś. I bardzo dobrze mi się nią nakłada podkład. Naprawdę ja, jak wszyscy mówili o tych gąbeczkach, mówią, co go jakaś tam kawałek gąbki może zrobić super makijaż? No mówiłam, no hello, raczej nie. Ale po prostu jak używam tej gąbeczki, to po prostu tak aksamity. Tak ten podkład świetnie wygląda na twarzy, żadnych smug, nic. No po prostu super i naprawdę ja ją kupiłam za 6,99. Okej, i to jest cały mój film. Mam nadzieję, że haul Wam się spodobał. Napiszcie, co myślicie o tych kosmetykach, czy o tych rzeczach. Jeżeli jakieś z tych rzeczy macie, to napiszcie mi o czym, co o nich myślicie. Ja się już z Wami żegnam, moją jedną chorą łapką i drugą zdrową. I co? I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Buziaczki, pa pa!